Słuchajcie, co wam dzisiaj opowiem. Siema, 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 siema. Myślałam poczekać, bo wykupiłam szkolenie z nagrywania na swoim aparacie dla vlogerów. Bo nie umiem. Jestem oszołomem, nie umiem. No i mam dopiero w następnym tygodniu. Dopóki co lecę na komórce. Nagrywam to wszystko na swój iPhone. I właśnie ja jestem nieidealna we wszystkim. Jeden cyc taki, drugi taki. Nie ma u mnie idealnego obrazka, bo wiecie, ogólnie jak na YouTube startują, to tam matka kochana, trzy montażysty, cztery rzeczy do wymyślenia. Najlepiej to oczywiście o kimś, drama. A my z Leonem lubimy oglądać <clears throat> Dominikę z jej dzieciakami. I wiecie, to jest takie, u niej takie wszystko jest naturalne. Nie idealnie zmontowane, nie idealnie nagrane. Ale czy to się źle ogląda? Mój Leon to ogląda z zachwytem dosłownie. I tak samo ja. Ja mam prawdziwego hejtera w domu. To moja stara. Powiedziałam jej dzisiaj, ale tak na serio, że ja, że nie tak może, że tylko bardzo piękni ludzie powinny być popularni, medyjni, coś takiego. Ja mówię, ale dlaczego tak? No bo na taki obrazek tylko się chce patrzeć.
Ja uważam, że nie ma ludzi nieładnych. Są ludzie, jakie mają więcej pieniędzy, jakie mają mniej pieniędzy. Słuchajcie, o, to muszę pokazać. To jest to mleko kokosowe. Bo ja pół zjadłam z mango sticky rice. A pół wychleję tak. Bo on się psuje. Z tym omleciorem. Słuchajcie, nie jestem z Kerowa w ogóle. No i wracając. Nie słuchajcie takich głupot. Jak wam mówię, jeżeli jeszcze wam mówię, to bliscy. I nie kupujcie morel w Kauflandzie. Wracając jeszcze. Na YouTube'a chcę dawać przepisy i ogólnie takie, wiecie, gotowanie. No i czekamy dalej na tą moją kuchnię wymarzoną. Sobie się nie będę teraz wstawiać nagrywek, bo to przecież wstyd. No chyba będzie burza. Ciemno robi. No a sobie myślę później, a jaki wstyd. No co? Jest trochę partyzantka, no i co? Kuchenka jest, jest, lodówka jest, jest. Frajer jest, jest. Piekarnik jest, jest. Grill jest, jest. Czajnik jest, jest. Wszystko gra. Serek wiejski lubię. Z erytrytolem. Jedzonko. Te też proteinki są dobre. Boże, gdzie ja patrzę? Tam i tam.